Dzień dobry Państwu, witam Państwa w kolejnym odcinku studia Metro House. Dziś Państwa i moim gościem jest Alicja Błażejewska-Strzyżys, która jest menadżerem produktów gotówkowych w Gold Finance. Witam Cię, Alicjo.
Cześć Marcin, dzień dobry Państwu.
Alicjo, dzisiaj oczywiście porozmawiam o Twojej domenie, czyli o kredytach gotówkowych. Na początek takie pytanie, które jest często pewnie zadawane przez klientów. Jestem klientem konkretnego banku i ten bank ma dla mnie przygotowane oferty także kredytów gotówkowych. Po co mi w takim razie ekspert finansowy, który mi przedstawi jakieś kolejne oferty? Domniemam, że mogą być gorsze od tych ofert, które przygotuje dla mnie ten bank, którym, w którym mam konto.
Tu Cię, Marcin, zaskoczę, z tego względu, że jak najbardziej te oferty dla stałych klientów banku są atrakcyjne i zawsze będą, bo to jest klient wewnętrzny banku. Niemniej jednak, jeżeli e, zaciągamy kredyt, decydujemy się na zaciągnięcie kredytu poprzez aplikację internetową na naszym koncie bankowym, to mamy pewne ograniczenie, a ograniczeniem tym jest w szczególności kwestia negocjacyjna. Z racji tego, że mamy tam konkretne stawki w zakresie prowizji, jak i oprocentowania i nie mamy tutaj pola manewru. Nasz ekspert daje taką możliwość klientowi, że w przypadku chociażby długoletniej współpracy, bądź też na start współpracy może rozpocząć negocjacje cenowe w banku dla danego klienta. Oczywiście trzeba pewne warunki spełnić w tej kwestii, niemniej jednak jest tutaj otwarta droga jak najbardziej. Kolejna kwestia. No dobrze, nie konto internetowe, nie zaciągnięcie kredytu za pomocą konta internetowego, udzielamy, udajemy się do placówki danego banku, w którym posiadamy na przykład rachunek i tam mamy również atrakcyjną ofertę cenową. Jak najbardziej można z niej skorzystać, niemniej jednak też warto ją porównać.
Warto porównać, bo właśnie atutem tego eksperta finansowego jest to, że może nam pokazać także inne możliwości, alternatywy, prawda?
Tak, zdecydowanie. Jak najbardziej. Kolejna rzecz, która, o której może, mogą nasi klienci po prostu nie wiedzieć, to jest to, że często banki mają bardzo też atrakcyjne oferty cenowe dla nowych klientów, ponieważ chcą ich pozyskać i też muszą się otwierać na rynek. I taki wachlarz produktów dostępny jest u nas w Gold Finance, także jak najbardziej rekomenduję tutaj kontakt stały z naszym ekspertem, który odpowiednio dobierze ofertę cenową i również może w ramach tej ceny negocjować.
No dobrze, to teraz przejdźmy do sedna sprawy. Mamy kilka ofert kredytowych. Wydają się wszystkie dosyć atrakcyjne, są podobne do siebie. To na co zwracać szczególną uwagę, wybierając ten kredyt, który, który nam najbardziej będzie pasował? Jaki jest, jaka jest definicja tego najbardziej atrakcyjnego kredytu?
I tutaj proponuję naszym klientom e, zastanowić się, ponieważ często e, kredyty gotówkowe e, mamy tendencję jakby zaciągać tak spontanicznie. A to nie o to chodzi.
Czyli wchodzimy, dostajemy ofertę, ok, potrzebuję szybko na naprawę samochodu.
Warto, tak, war, dokładnie, dokładnie tak. Warto e, przemyśleć e, całą tą kwestię, gdyż na przykład e, czekamy na jakby premię roczną od naszego pracodawcy. Trafia się nam się atrakcyjna oferta wakacyjna, no i chcemy z niej już skorzystać, więc posiłkujemy się tutaj kredytem gotówkowym. I warto zwrócić uwagę wtedy niekoniecznie na oprocentowanie, gdzie zazwyczaj w pierwszej kolejności o nim myślimy, tylko właśnie na prowizję kredytową, jaką udziela, jaką pobiera bank za udzielenie kredytu. Jest to niezmiernie istotne, bo w zakresie odsetkowym to oprocentowanie, jeżeli bierzemy kredyt na krótszy okres, nie ma aż takiego znaczenia. Ważne jest to, ile właśnie będzie nas kosztowała jakby wejście w kredyt, tak? Czyli ta prowizja za rozpatrzenie wniosku i która będzie pobierana w momencie udzielania kredytu.
Mhm.
Im niższa, tym łączny koszt kredytu jest niższy na przestrzeni tego krótkiego okresu kredytowania. W innym przypadku na przykład chcemy zakupić sobie samochód, bądź też tak jak na rynku naszym nieruchomościowym klienci często kupują nieruchomości za gotówkę, ale przeszacują jakby koszty wykończenia nieruchomości i muszą się dokredytować chociażby dwudziestoma tysiącami złotych. Nie chcą brać na to kredytu hipotecznego, gdyż to jest z perspek- tak, z perspektywy czasu niska kwota, szkoda jakby zabezpieczać, tak, dokładnie tak.
Zbyt niska kwota. Mhm. Zbyt długie procedury.
I tutaj można się posiłkować długookresowym kredytem gotówkowym, bo banki udzielają kredytów nawet do stu dwudziestu miesięcy, więc jak najbardziej tutaj trzeba zwrócić uwagę na oprocentowanie, bo w skali tych miesięcy stu dwudziestu będzie miało to bardzo duże znaczenie, a prowizja już jakby wtopi się w cały koszt kredytu, więc to są w szczególności ważne te aspekty, na które trzeba zwrócić uwagę. Kolejna rzecz, często przy kredytach gotówkowych, zarówno tak jak i hipotecznych, banki proponują dodatkowe produkty w postaci chociażby ubezpieczeń, czy na życie, czy ubezpieczeń od utraty pracy. Warto zastanowić się, czy właśnie przy kredycie na krótki okres czasu trwania umowy jest sens posiadania takiego ubezpieczenia, bądź czy już przypadkiem nie, nie posiadamy wewnętrznie jakoś, chociażby przy kredycie hipotecznym ubezpieczenia na życie, bo w przypadku szkody towarzystwo wypłaci tylko jedną składkę za szkodę. Także warto na to zwrócić uwagę.
Dobrze, takim e, kolejnym tematem, e, o którym często pewnie klienci pytają, jest pytanie, czy e, bank bierze pod uwagę dodatkowe źródła dochodów. E, prawda? No, e, jestem zatrudniony na umowę o pracę, ale jednocześnie dorabiam sobie.
I, i czy te dodatkowe dochody, nie wiem, wynajem mieszkania, są też brane pod uwagę przy badaniu zdolności?
Jak najbardziej. E, Większość banków e, otwarty jest na dodatkowe źródła dochodu. Dlatego tutaj też proponuję kontakt z naszym ekspertem, z tego względu, że mocno zda- stawiamy na to, żeby e, zbadać potrzeby klienta, a i również e, zaopiekować się e, jakby finansowaniem klienta, portfelem klienta, mówiąc w cudzysłowie. E, Dlatego w trakcie spotkania ekspert wie, jakie dodatkowe pytania zadać klientowi, bo często umyka nam kwestia tego, że dostajemy regularne wpływy z tytułu nadgodzin, e, że będąc kierowcą e, międzynarodowym mamy dodatki z tytułu diet, które są bardzo istotne, a to wszystko się liczy jak najbardziej.
A to wszystko się liczy.
Premie roczne, które otrzymujemy cyklicznie, również się liczą, premie kwartalne, e, chociażby też za pracę e, nocne są dodatkowe premie wypłacane klientom, więc to ma ogromne znaczenie. Ale dodam jeszcze, że takim e, newsem e, jest to, że pięćset plus, e, które otrzymujemy e, na nasze dzieci, również banki przyjmują jako, niektóre jako dochód, a niektóre pomniejszają koszt utrzymania e, gospodarstwa domowego. Jest to bardzo istotne, bo czasami po prostu ilość, jakby kwota z, z tytułu utrzymania dziecka jest sporo obciążeniem e, liczonym zdolności kredytowej, więc jak najbardziej pięćset plus również zostanie przyjęte przez większość banków.
Więc proszę Państwa, no, dobrą wiadomością jest to, że rzeczywiście dodatkowe dochody są liczone przez banki do zdolności kredytowej, pięćset plus także. Jest wiele jeszcze innych pytań dotyczących kredytów. Zapraszam zatem do oglądania drugiej części naszego studia poświęconego właśnie kredytom gotówkowym. Dziękuję na dzisiaj. Naszym gościem była Alicja Błażejewska-Strzyżys.
Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, do zobaczenia.